Rafał Janicki, piłkarz bardzo doświadczony, jeden z najbardziej doświadczonych w drużynie Górnika Zabrze, ale ta ekscytacja przed nowym sezonem, przed pierwszym meczem chyba mimo tego twojego wielkiego doświadczenia zawsze jest taka sama i bardzo duża.
No zgadza się. Myślę, że jakby nie było tego, to może już bym przestał grać w piłkę. Taka radość z treningu czy z meczu to jest fajne, fajne uczucie i myślę, że jak ono jest, no to człowiek chce z chęcią przychodzić do pracy.
Trenowaliście ciężko, przygotowywaliście się między innymi podczas obozu w Austrii. No tam taka mocna lekcja i cenne doświadczenie zdobywane z klasowymi niemieckimi drużynami.
No zgadza się, no nic dodać, nic ująć, tak naprawdę dużo lekcji dla nas wszystkich, nie tylko dla młodych zawodników, ale myślę, że trafne wnioski wyciągnięte i na sezon będziemy lepiej przygotowani.
Wspominałeś przed momentem w rozmowie z innymi redakcjami, że 2 lata temu, rok temu te wejście w sezon, te premiery nie były do końca udane. No teraz, biorąc pod uwagę to, jak ważny jest start każdorazowo i jak wspaniale kończyliśmy sezon z taką passą zwycięstw, czy też meczów bez porażki, no chyba warto by było przełamać te tendencje z ostatnich dwóch sezonów i zacząć jednak z takiego wysokiego C.
No zgadza się, fajnie by było przedłużyć tą pasę zwycięstwa po pierwsze, fajnie by było wrócić losy tych początków sezonów ostatnich 2 lat, gdzie przegraliśmy na Pogoni i chyba z Krakowem, jak się nie mylę. Więc no liczę, że w końcu dobrze wyjdziemy w sezon i będziemy punktować tak jak w końcówce zeszłego sezonu.
No, początek sezonu ma jeszcze to do siebie, że ciężko coś powiedzieć o rywalu, bo grał tak jak my tylko i wyłącznie mecze sparingowe. To zawsze jest taka pewna niewiadoma, czy wy gdzieś tam patrzycie w kierunku Radomiaka, czy koncentrujecie się bardziej na swojej grze, na tym, co wy chcecie zaprezentować kibicom.
Wiadomo, że gdzieś trzeba spoglądać na to, jak gra Radomiak, bo gdzieś mają swoje schematy nawet w meczach sparingowych, to jest widoczne, ale no, gramy u siebie, musimy się koncentrować na swojej grze, chcemy dobrze grać w piłkę, chcemy grać ofensywnie, no i wygrać przede wszystkim.
Frekwencja na wczorajszym pikniku pokazała to, że chyba w niedzielę, nie chyba, na pewno w niedzielę również możemy liczyć na potężne wsparcie zabrzańskich kibiców. To razem wy i ten 12. zawodnik, no wierzymy mocno, że to powinno zgrać.
Myślę, że nie tylko w niedzielę, już kibice pokazali wcześniej i myślę, że pokażą w następnych meczach, że tu chodzą licznie i ich doping na pewno nam pomaga i liczę, że to przyniesie się też na nasz rezultat pozytywny.
Dziękuję, powodzenia.
Dzięki.